Hej, witajcie na kanale EV Repair. Kanale, na którym chcemy Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny gościmy Igora, czyli prezesa Stowarzyszenia Ekozlot, a jednocześnie pasjonata detailingu. Tym razem Igor pokaże nam, jak powinna wyglądać prawidłowa pielęgnacja opon w naszych autach przy użyciu chemii firmy Moje Auto. Oglądajcie!
Wiadomo, że warto zadbać o koła, o opony. Często nawet jak samochód jest troszeczkę już jakiś tam brudny, przemyjemy koła i on inaczej zupełnie wygląda. Użyjemy od Moje Auto X Neon. To jest do czyszczenia felg i opon. Trzeba pamiętać, że nigdy nie robimy tego na rozgrzane koła i na słońcu. Zawsze to musi być w cieniu, a koła muszą być po prostu chłodne. Jeżeli nam to troszeczkę przysycha, można też dołożyć tego produktu. No najważniejsza rzecz, nie pozwolić temu nigdy zaschnąć, bo to może uszkodzić felgi. No i co, teraz porządnie to trzeba spłukać. No i co, teraz szczotka, mamy już tu nałożony szampon, oczywiście MA Professional. Drugim produktem, takim dedykowanym do kół, mamy Deironizer. On powoduje taką chwilową, wymusza korozję i wtedy czyści nam wszystkie opiłki, które zbieramy z klocków hamulcowych, z drogi, takie osady metaliczne. Akurat w przypadku aut elektrycznych jest o tyle to fajne, że tego powstaje bardzo, bardzo mało, no bo mało tych klocków hamulcowych używamy. A tu sprawdzimy, jak wygląda to w tej Tesli. I ten produkt tak samo jest dość żrący, więc na pewno w rękawiczkach, nigdy na rozgrzane felgi i nigdy na słońcu. No, tak jak można było się domyślać, na felgach tych opiłków w zasadzie nie ma. Efekt mamy na zacisku, tam się troszeczkę nazbierało i jest właśnie na czerwono. Także myślę, że spokojnie możemy sobie spłukiwać, bo tutaj wiele nie zdziałamy, tego osadu z klocków nie ma. Plus dla nas.
Wiadomo, że aby opona wyglądała fajnie, świeżo, przydaje się dressing do opon. Wtedy mamy taki wygląd tej opony nowej jakby i czarnej, gumowej, a nie takiej poszarzałej, wypłowiałej od słońca. Dressing, aplikator i do dzieła. Fajną rzeczą właśnie w tych produktach jest to, że one dość przyjemnie pachną. Spotkałem się z wieloma produktami, które no, ciężkie są w aplikacji, bo ich zapach, nawet ciężko tu powiedzieć zapach, jest wręcz odrzucający. Natomiast tutaj jakiś zapaszek owoców leśnych, jagód, coś takiego. Żebyśmy mieli pełnię szczęścia, możemy sobie też woskiem, takim bardziej quick detailerem, przejechać trochę felgi, wtedy one będą lepiej wyglądały, dostaną troszeczkę połysku i hydrofobowości, czyli będziemy mogli łatwiej je domyć na jakimś takim szybkim karcherze, przy takim zwykłym myciu, nie ręcznym, tylko po prostu z karchera na myjni bezdotykowej. Łatwiej, ten brud się wtedy mniej klei do nich i łatwiej z nich schodzi. No i to chyba koniec.